Witam was ponownie, to znowu ja, Byku. I dalej gramy w Half-Life Source. Jesteśmy na powierzchni. Po paru godzinach łażenia po kanałach wentylacyjnych, co z pewnością bardzo miła dla oka i dla ucha i dla wszystkiego innego odmiana. Minus jedyny jest taki, że walczymy z Marines, którzy byli i na razie pozostaną jakby głównym przeciwnikiem. Ale nie ma co się zrażać, przynajmniej można podziwiać widoczki. Okej. Tam jest czołg, który strzela, wyobraźcie sobie. Okej, to w ogóle nie idzie dobrze, więc czytam grę od razu. Spróbujmy się do niego zakraść w jakiś dziwny sposób być może. O, poszło w miarę. Ale zresztą jeszcze jeden masz, co tam? Się będziemy ograniczać. I teraz otrzymasz ode mnie strzał w wieżyczkę. O tak, to podziałało.
Power ten percent. Power twenty percent.
Zmarnowałem granat, gdyż po prostu niespodziewanie stał się nową bronią i od razu wyskoczył.
thirty percent.
No ale fail to w sumie nic złego. Dobra, tam jest więcej żołnierzy, więc od razu rzucę im parę tych nowo zdobytych granatów. Macie, bawcie się, zobaczcie, co dla was zdobyłem. Ależ jestem hojny, już trzy poszły. A być może kusza?
Loss detected.
Błagam, zginąłeś. Ty też? Jak to nie? Jak to żaden z was nie zginął? No co za uparte bydlęta z was. Zaraz, zaraz. Walczcie z nimi. Okej. Gień!
Blood loss detected.
Matko, co za... Nie no, to zupełnie źle działa. Dobra, zaraz. Oczywiście, super, po prostu mega. Niedocwany jesteś? Aby? Hmm. Noż mordy, tak, rób więcej uników. Gdzie ty jesteś?
Co, już ci mniej do śmiechu, co?
Detected.
Hmm, trzeba się było przed tym uchylić też. Taki cwaniak byłeś. Okej.
Power
Mogło być gorzej.
twenty percent.
Dobra. Kontynuujmy podziwianie widoczków i być może rozgrywkę przy okazji. O nie, okej. Udało się. Dobra. Przygotujmy sobie dawkę śrutopiryny, bo się przyda teraz. I tu mamy Vortiguanta, a tutaj nam zrzucają. Vortiguanta będziemy mieli zaraz. Właśnie, jak widać na załączonym obrazku. I no, okej. Poszło całkiem nieźle. Matka, jaką ty masz brzydką twarz. Ty cały jesteś brzydki. <laughs> Okej, ciekawą masz technikę walki. Walka z przeciwnikiem poprzez obrzydzenie go. Hmm. Myślę, że mało który gatunek tak potrafi. To dobrze, że mam śrutówkę. Już więcej jej nie oddam, choćby mnie do dwóch zgniatarek wrzucali. Oczywiście nie ma lekko. Wow, znowu muzyczka. Dobry omen, znaczy, że robimy postęp. Z tego co pamiętam, tutaj gdzieś będą snajperzy. O, właśnie, o wilku mowa. Widzę cię, skubańcu. Dostaniesz ode mnie kolejny prezent, który powinien trafić.
Help. Help me.
O, pięknie. Tak, oczywiście miała to być pułapka.
Please help me. I'm, I'm dying out here.
Co, Barney, giniesz, tak? No, pomagam ci. W ogóle resuscytacja tego, uciśnięcia. Gordon Woman. O, nie działa. Patrzcie, a na zombiaka z epilepsją podziałało. No nic, no nic. Widać, nie, nie na wszystkich można ten sam typ leczenia stosować. No to są zamknięte drzwi, a tutaj mamy napis miny, jakże wymowny. Czy to tam nie powinno być jeszcze jednej? Chyba nie, ale tam powinna być właśnie. I tu. Całkiem w udany sposób zostało to zrobione, że po wybuchu miny słychać, jak upada piasek wyrzucony przez nią w powietrze. Naprawdę fajnie tworzy to dodatkowe pokłady realizmu, a tam jest kolejny snajper, którego spróbuję zabić granatem, o ile oczywiście uda mi się go trafić.
Dobra, udało się. Z tego co słyszę. Udało się, czy jeszcze mnie śledzisz? Co masz jeszcze jeden granat dla pewności? Twardzi jesteście niczym stal, więc... Okej. Tu min nie ma. Tam trzeba rzucić granat. Bum! Dokładnie. Przeładuję broń. Jeszcze jakaś? Chyba pistoletu nie przeładowałem. Okej. I wchodzimy na górę szybkim tempem. I spadamy na dół jeszcze szybszym. I wchodzimy na górę jeszcze szybszym tempem. Teraz skaczemy tutaj. Bierzemy inną broń i wskakujemy do tej dziury. Bo coś innego mamy do roboty. No i patrzcie, slow motion.
You're heading for the Lambda complex, aren't you?
Tak.
I was heading there myself until I wound up here and, well, simply lost my nerve.
Mhm.
Take one look through that door and you'll see what I mean.
Aha.
I'm just going to wait out the catastrophe in here. If you intend to go on, then I beg of you, proceed with extreme caution.
Mhm. Powiem ci, że ostatnim razem jak chyba jakoś w to grałem, to ty byłeś siwy i stary, ale no... Widocznie wasze modele są losowane, a nie przydzielane na stałe. Okej, powiedział nam, że musimy być ostrożni, gdyż cały budynek jest tak naprawdę zaminowany. Jeżeli jedna mina wybuchnie, to wybuchną wszystkie, a tym samym zginiemy. Czy ja zrobiłem coś głupiego? Chyba tak. Ale nie aż tak bardzo. Jak widać, czasem twórcy są litościwi. Generalnie oczywiście na każde przerwanie promienia mina zareaguje, również takie, które zostanie wygenerowane w pewnym sensie przez rozwalanie skrzynek. Trzeba być ostrożnym. O, widzicie, jakbym rozwalił tę skrzynkę, to byłoby jedno wielkie boom. I po raz kolejny bym zginął w głupi sposób, więc postaram się tego uniknąć. Być może zabiję przy okazji headcraby. Okej. Wow. Naprawdę wszystko tu jest zaminowane. W taki wredny sposób, bo zazwyczaj, znaczy często nie widać promienia, dopóki się nie rozwali jakiejś skrzynki. Wtedy jest za późno. Wow, Barney! Chłopie, dymią ci się plecy. Mam nadzieję, że to nie jest twój sposób pierdzenia, bo jeżeli tak, to oficjalnie przyznaję ci pierwsze miejsce, albo drugie, nie, drugie miejsce w konkursie na jak największe umiejętności różnych postaci w tej grze. Oczywiście pierwsze, umie-, znaczy pierwsze miejsce jak dotąd zajmują Bullsquidy.
Ponieważ jestem pod wrażeniem ich zdolności wszelkiej maści, których mieliście już okazję się nieraz przekonać, oglądając to. Wow, było blisko. Wow, Barney też. No, nie przestajecie mnie zadziwiać. Okej. Wydaje mi się, że to jest zaminowane. O właśnie, widzicie ten promień? Tak, to definitywnie jest zaminowane. A tutaj wyczuwam headcraba. No. Także tak wygląda sytuacja. Nacisnę ten przycisk, wskoczę na tą windę, która wydaje z siebie ciekawy dźwięk szarpania za klamkę. W jakiś dziwny sposób, a przełącznik tamtej windy dostaje świra. Kombo jak się patrzy. No i co, zjeżdżamy na dół. Gdzie czeka nas przygoda, cóż za odmiana. Okej. Wezmę łom, bo tu na pewno będą skrzynie, właśnie. Apteczka, me gusta. Więcej apteczek, jeszcze bardziej. Okej. sto punktów H P, ludziska. A oto i nowa broń. Zgadnijcie, kto jej używał. Otóż te właśnie istotki z tymi pięknymi motkami, które dopiero co niedawno poznaliśmy. Tak, te opancerzone i te bardzo, bardzo brzydkie. No, mamy okazję się nimi pobawić. Ma to nieskończoną ilość amunicji. Gdyż chyba te stworki, którymi strzela się po prostu w tym namnażają bez przerwy. Aczkolwiek do ośmiu maksymalnie. Ma dwa tryby strzału. Jeden jest taki, czyli seria bardzo szybkich pocisków, ale lecących na wprost, oraz wolniejsze pociski, ale właściwie pszczółki jakieś dziwne, które po prostu lecą do jakiejś żywej istoty. Aczkolwiek tego, kto nimi strzelał, raczej nie atakują. No dobra, to może... Hmm, co by tu zrobić? Może wezmę to, zapiszę grę stałe. I zobaczcie, Barney, tak. Okej, zapraszam, zapraszam. Nie Barney, nie, chodź tu, chodź tu, nie idź tam. Ale z ciebie głąb. Głąb to za małe określenie, no dobra. Czyli to nie zadziała, tak? Ale to może po prostu granat.
Gięcie. Niedobrze, Marines. Zabiliście mi Barneya. Nie daruję wam tego. Nie, nie ma takiej opcji. Nawet o tym nie musi... Nie, nie ma co marzyć, naprawdę. Giń. Okej, zginąłeś. Posłuszny pieś. Szkoda, że zabili Barneya. Jeszcze się stęskniłem za tym jego... O! Wow! Okej. To było niezłe, droga gro, naprawdę. Muszę ci powiedzieć, to było niezłe. Amunicja do tej mega wypasionej pukawki. Bardzo się przyda. Okej. Jakieś naloty słyszę. Dobrze, że na razie niezbyt celne. Będzie całkiem spory kawałek walki, więc nie ma co oszczędzać przycisku od zapisywania. Okej. Płaszczka. Jeden nalot, drugi nalot. Właśnie. Okej, to wyszło nawet ładnie. Nie dość, że są brzydcy, to jeszcze opancerzeni także. Dajcie spokój. No ale widać chyba najtwardsi żołnierze kosmitów. O! Nie, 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 nie. Tam był czołg. Hmm, co by tu zrobić? Wow, nawet pociski do tego mam, nie wiedziałem. Dobra, więc zapiszę grę jeszcze raz. Hmm. Dobra, oficjalnie nie mam pomysłu. Być może przeładuję kuszę. Dawno tego nie robiłem. Co? Okej. Nie, to było takie sobie. O, jak ja go spudłowałem. Jak oni mnie biją. O nie. Wy świntuchy. No i co, mam z dwudziestoma trzema H P łazić? To dosyć chory pomysł. O no, genialnie, no po prostu cudownie. Dobra, nie ma co. Okej, no wyszło świetnie. Okej, okej, okej. Dobra, nie wiem, chodźcie tu. W każdym razie. O tak. Wow, dostał. No co za...
Hmm. No ale to wyszło jeszcze gorzej. Nie ma to sensu. O tak, no genialnie, dobra. Macie minę, jedną, drugą, chodźcie tu. Szybciej! Dobra. Jakiś... Jak wy to przeżyliście? No tak, no. Nie wiem, czy wiecie, ale za oszukiwanie i wpisywanie w grę kodów powinny być kary. Dobra, jeszcze raz być może. Tak, przeżyjcie to jeszcze raz. No nie mówcie, że challenge accepted, no. No bez jaj. Okej. No, w końcu jakoś to wyszło, ale jak oni dwie miny przeżyli? No ale nie wiem, nie wiem. To jest dla mnie jakieś porąbane, ale... Chociaż tyle, że twardziej jak skała, co nie? Trzeba by wymyślić jakiś pomysł na ten czołg. No okej, to nie działa najlepiej. Być może to podziała lepiej. Tam coś jest? Na pewno. Dobra. Nie ma się co cackać. Trzeba biec. Biegnij, Gordon. Tak, prosto we mnie trafiłeś, co? Jasne, bo to takie proste jest. O matko. O tak, z tego ci przyłożę. Tego nie lubisz. Wow. Okej. Poszło tak sobie. Czołgu, a nie mógłbyś zdechnąć? Z czego mam do ciebie? Z Magnum strzelać? A, ty już jesteś... Okej. Ups. Fail. Oj, bo nie było dużego wybuchu, no. Dobra. Tak czy siak zapiszę grę, no to... Jednak. Jakiś tam sukces. Wow. Okay, definitywnie coś wybuchło. Definitywnie gdzieś tu jest snajper. I biegłem mu prosto pod ostrzał. Smacznego. <laughs> Chyba ci posmakowało, bo zwróciłeś. Okej, tam powinno być mnóstwo żołnierzy. I są. Proszę bardzo.
Hmm. Nie za mało was aby? Tylko dwóch? Radyjko nie będzie wam potrzebne. Okej. No to w takim razie całkiem ładnie to wyszło. Jakieś tajne dokumenty, dajcie poczytać. E, Playboy? Cokolwiek. Okej. Wow, znajoma twarz. Co tam, Barney?
Hello, sir.
<laughs> Ale jesteś pod wrażeniem wszystkiego.
Yeah, we might stand a better chance if we team up.
Tak, chodź, otwórz mi to. No, wpisz swój magiczny kod, użyj swojego magicznego palca. jeden, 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 jeden. Mhm. Żebyś innego byś nie zapamiętał pewnie. Co mi powiesz?
Okay, I'll secure this area.
No, to zabezpiecz. Co my tu mamy? Wow, zbrojownia.
Our luck has to change sooner or later.
Okej, no ludziska. Co cieszylibyście się zapewne. Dobra, no to w takim razie zagadka logiczna. Czemu ja cieszę się z tego wszystkiego trochę, że tak powiem, średnio, żeby nie stwierdzić, że mało. Hmm, pomyślmy, pomyślmy. Jakaś duża walka? Zawsze jak nas zbroją, to znaczy, że będzie duża walka. Także nie ma się co łudzić. Okej, wszystko wzięte. Przydałoby się więcej pancerza. O, już słyszę więcej tych całych dużych stworków w pancerzu. Mielonek. Będę je nazywał mielonkami, bo są strasznie umięśnieni i są w strasznie mocnych pancerzach.
I don't know if we should go any further. This doesn't look right.
Czyli mięsko w puszce. Okej, wyłączmy światło, żeby nie marnować prądu. Barney tu się kamp. Naprawdę się tu kamp, człowieku, bo to jedyne twoje jakieś bezpieczne miejsce w miarę. O ile stanie obok materiałów wybuchowych można nazwać czymś bezpiecznym. Ale przynajmniej masz czym strzelać. Nie to co większość naukowców. Okej. Wow! Dobra, to był dziwny wyskok. Zapiszę grę. No i co? Co tutaj lata na dole? Marines? Nie zgadnę, żołnierze. Żołnierze jak nic. O, już cię widziałem. <laughs> Dobra, może granacik.
Ha! Poczułeś to, słyszałem. No cóż. Bye bye, masz karo. Jeszcze jakiś być może? Na pewno was tu jest jeszcze multum. Czuję to w nerach. No właśnie. Jednego mniej. Chodź, wyjdź z ukrycia. Chodź, wyjdź, wyjdź. Tylko granatnika nie używaj, bo Gordon ma całkiem ładną facjatę. Nie trzeba mu operacji plastycznych. Nie odwracaj się do przeciwnika tyłem. Okej. Dobra, załóżmy, że to wszyscy. Zejdźmy na dół. Zejdźmy, nie zlatujmy, Gordon. Wow, udało ci się. Jestem pod wrażeniem. Hmm, czy ja się mogę cofnąć? Ło! Nie strasz mnie tak. No i co, wyszedłeś? Nie, co? Głupi jesteś, jak stąd wylazłeś. No wylazłeś. Da się coś podnieść jeszcze? Nie da się. A, granat, okej. Zawsze coś, zawsze coś. Chodzisz za mną, Barney, czy stoisz w miejscu? A teraz to stoisz w miejscu, co? Dobra, chodź, to chociaż tu się skryjesz.
Roger that. Let's run like hell.
Masz, chodź, tutaj się kamp. Poczytaj sobie te ich pisemka całe.
Yeah, I'll wait here.
Żółte, białe, cokolwiek. Azjatki, Europejki. Nie, nie. Nic nie mówiłem. A, a. <laughs> No to miłe zaskoczenie. Spodziewałem się żołnierza, a tutaj apteczka. Ta gra mnie czasem rozpieszcza. Wow, trzy apteczki. Dobra, nie no. Dobra, trzeba to uczcić łyczkiem herbaty, wasze zdrowie, ludziska. Gordon. Okej. Z tego co widzę, no to trzeba znów wykazać, że Gordon jest przeszkolony wszechstronnie. Tu też skakanie mu nie straszne. Czy może tutaj? Okej, udało się. Wow. Dobra. Okej. Pamiętam to. Nie ma bata, zapisuję grę.
Uciekaj! Run for your life! Ha, nie możesz mnie trafić. Frajer. Okej. Trzeba by się było szybko dostać. Nie, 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 nie. Okej. Okej. W miarę, dobrze. A jeszcze ktoś chętny? Nie. Wow, dobra, to działko jest. Oficjalnie to działko jest mega. Szkoda tylko, że nie może wyżej strzelać, no ale chyba nie można mieć wszystkiego. Gdzie jest moja bazuka? Postaram się jej użyć zgodnie z przeznaczeniem. Okej, jeden trafiony. Spadaj. O, o, niedobrze. Tam chyba Marines zrzuca. Kolejnych. Wow. Prosto w kabinę pilota. Ciebie da się rozwalić? Da się. Oj, da się. O, no właśnie, Marines. O, no. Jeszcze celniej rzucajcie granatami. No, jedynie trzy rakiety na twarz. Okej, no. Wszystko bierzemy na twarz, względnie klatę. Wow. Czy ja dobrze myślę? Zaraz, zaraz. Hmm. Dobra, tędy droga prowadzi. To chyba definitywnie jest prawda. Tego raczej nie rozwalę. Hmm. W sumie mógłbym tu Barneya sprowadzić, ale... Nie wiem, czy go tu nie będzie zaraz. Właśnie. <laughs> Chodź, zbawca.
Okay, we might live longer if we work together.
No, otwórz to. Raz, raz. Magiczne paluszki. Raz. Jeden, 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 dwa. Ej, nie biegnij tak szybko, bo zgi... Aha, no tak. Ale ty masz zapału w sobie, żeby otwierać te drzwi. Zaczynam ich podziwiać, naprawdę. Autentycznie.
Hell, it is.
Podładujmy trochę zdrowie.
No dobra, no to... A tak poza tym, co masz mi do zaoferowania? Wiesz co, Barney? Skamp się tutaj, naprawdę, teraz już mówię serio. Masz działo.
See you later.
Będziesz mnie wspierał. Tak. Taki mam plan. Niecny plan. Brakuje tylko jeszcze złowieszczego śmiechu, ale... Nie liczcie na to. Nie w moim wykonaniu w każdym razie. O, może przynajmniej nie w tym zagrajmy. Okej. Myślę, że to świetne miejsce na zakończenie tego odcinka, także dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!